Oferujemy na sprzedaż piękną nieruchomość o nazwie Green Corner na malowniczej działce o powierzchni dziewięćdziesięciu jeden arów. Na jej obszarze znajdują się dwa wyjątkowe budynki, które tworzą niepowtarzalne połączenie nowoczesności i historii. Pierwszy z budynków to luksusowy dom mieszkalny o powierzchni około stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych, wykończony najwyższej jakości materiałami. Wnętrza tego budynku zachwycają przemyślanym designem. Podłoga z jesionu i czerwonego trawertynu tworzy elegancki i przytulny klimat. Sercem domu jest wyjątkowy kominek na drewno wykonany z beżowego trawertynu. Duże przeszklenia pozwalają na swobodny dostęp do przepięknego otoczenia Green Corner. Drugi budynek to zabytkowy obiekt o powierzchni około stu siedemdziesięciu metrów kwadratowych, który można dowolnie zaaranżować na potrzeby przyszłego właściciela. To doskonałe miejsce na domowe spa, do relaksu, prowadzenia własnej działalności gospodarczej, czy też na stworzenie kolejnego miejsca mieszkalnego dla bliskich, gości lub pod wynajem. Otoczenie domów to kilka stref relaksu z pięknymi nasadzeniami oraz oczko wodne, całość starodrzewia przypomina urokliwy park. Dodatkowym atutem tej nieruchomości jest kort tenisowy, do których prowadzą ścieżki z kostki granitowej. Cała inwestycja objęta serwisem konserwatora i ogrodnika. Lokalizacja nieruchomości Green Corner to prawdziwa perełka. Znajduje się ona w pobliżu węzła komunikacyjnego drogi S jeden, dzięki czemu można dojechać w zaledwie dziesięć minut do centrum Bielska Białej, czterdzieści minut do Katowic, w trzydzieści minut znaleźć się w czeskim Cieszynie. Dla aktywnych i ceniących sobie kontakt z naturą, liczne trasy rowerowe, stoki narciarskie, szlaki górskie, paralotnie, szybowce, a dla pasjonatów wędkarstwa i sportów wodnych bliskość Jeziora Żywieckiego, Goczałkowickiego. Miasto Bielsko-Biała oferuje także wiele innych atrakcji, w tym muzea, galerie sztuki, teatry oraz liczne imprezy kulturalne i rozrywkowe. Nieruchomość Green Corner to doskonały wybór dla tych, którzy pragną łączyć luksusowy styl życia z pięknem przyrody. Ta wyjątkowa posiadłość oferuje harmonię, elegancję i możliwości, które trudno znaleźć gdzie indziej.